Kotwica mocno trzyma grunt, już czwarty dzień przy pirsie. Kapitan dawno obrał kurs, lecz ludzi nie ma jeszcze. W tawernach okopconych ścian spływają krople świecy. Piją tam stary dobry rum, piją tam stary dobry rum, piją tam stary dobry rum, a dziewki pieszą plecy. Już pokład życiem cieszy klar, na trapie stają młodzi. Bosmana kiesa błyszczy w pół, tu dukat losem rządzi. Odpłyną chłopcy w wielki świat, zostawić młodość swoją. Tam z wiatrem będą za pan brat, tam z wiatrem będą za pan brat, tam z wiatrem będą za pan brat, by spełnić pańską wolę. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Odchodzą w dali żagli rys rozpływa się nad wodą. Na pożegnanie salwy trzy rozpoczną tak przygodę. Na pełnym morzu fali grzbiet uderzy w ciężką pracę. A z wiatrem twardy męski śpiew, a z wiatrem twardy męski śpiew, a z wiatrem twardy męski śpiew zacierać będzie dłonie. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Kotwica mocno trzyma grunt, już czwarty dzień przy pirsie. Kapitan dawno obrał kurs, lecz ludzi nie ma jeszcze. W tawernach okopconych ścian spływają krople świecy. Piją tam stary dobry rum, piją tam stary dobry rum, piją tam stary dobry rum, a dziewki pieszą plecy.
Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei. Hej tam, pociągnij w górę, wiatr staje już na cztery. Hej tam, nie martw się o skórę, chłopcy już na rei.